Wszyscy znamy historię o złych kosmitach, ale tym razem pozaziemscy goście wydają się bardzo mili. Dowiedz się, co ludzie im zrobili z podsumowania filmu Dystrykt dziewiąty. Zaczynamy! To jest Wikus van de Merwe. Pracuje dla M N U. To korporacja odpowiedzialna za kontakt z cywilizacjami pozaziemskimi. Z materiałów archiwalnych i wywiadów dowiadujemy się, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku nad R P A unosił się gigantyczny statek kosmiczny. Ludzie chcieli zobaczyć kosmitów, ale minęły trzy miesiące, a kontakt pozaziemski nie nastąpił. Służby specjalne przecięły kadłub statku i znalazły w środku tysiące wycieńczonych kosmitów. Zdesperowane istoty zostały uratowane ze statku. Umieszczono ich w specjalnym obozie i zapewniono pomoc humanitarną. Obce getto zostało nazwane Dystryktem Dziewiątym. Mijały lata, ale obcy nie spieszyli się z naprawą statku i odlotem. Rzecz w tym, że moduł dowodzenia odpadł od statku. Nigdy nie został odnaleziony wśród wraków. Niestety cierpliwość Ziemian nie trwała długo. Według wywiadów kosmici zamienili Dystrykt Dziewiąty w pełne przestępczości slumsy. W końcu ludzie zaczęli ich nienawidzić. M N U zdaje sobie sprawę, że potrzebne są pilne działania. Na przykład przeniesienie jednego i ośmiu miliona kosmitów z dala od miasta. Nie można tego zrobić siłą. Organizacje praw człowieka wspierają cudzoziemców. Domagają się od władz, aby postępowały zgodnie z procedurą prawną i wydawały nakazy eksmisji. Dokładnie to powinien zrobić Wikus. Następnie widzimy dwa rodzaje materiałów archiwalnych. Przed i po jakimś incydencie. Wikus przed wydarzeniem jest szczęśliwy i podekscytowany promocją. Po tym wydarzeniu Wikus nigdy więcej nie jest pokazywany. Zamiast tego przeprowadzane są wywiady z jego krewnymi i współpracownikami. Wszyscy są zaskoczeni jego strasznym czynem. Jedyną osobą, która tęskni za Wikusem, jest jego żona. Jest smutna i pokazuje prezenty, które jej mąż zrobił dla niej własnymi rękami. Więc co się stało? Wracamy do dnia dostarczenia zawiadomienia. Kosmici są niebezpieczni, więc Wikus zostaje do nich wysłany w towarzystwie pułkownika Kubusa i jego zespołu. Ci obraźliwie nazywają kosmitów krewetkami. Kiedy wybucha bójka, Wikus ciska w krewetki kilkoma puszkami. Co to, gaz łzawiący? <laughs> Nie, to karma dla kotów. Okazuje się, że kosmici mają na tym punkcie obsesję. Wikus spaceruje po slumsach, wymieniając kocie jedzenie na podpisy. Dowiadujemy się coraz więcej o Dystrykcie Dziewiątym. Jest rządzony przez nigeryjską mafię. Ponadto domy obcych są wykorzystywane do ukrywania nielegalnej broni, a nawet czegoś gorszego. W jednej z chat Wikus odkrywa płód obcych. Zostaje on zniszczony za pomocą miotacza ognia. Wikus jest rozbawiony, że jaja pękają jak popcorn. Wygląda na to, że ten miły, uprzejmy człowiek nie ma nic przeciwko pozbawianiu kosmitów ich dzieci w ten miły i uprzejmy sposób. Wkrótce dowiadujemy się, że eksmisja nie jest głównym celem nalotu. Zarówno Nigeryjczycy, jak i M N U marzą o odnalezieniu obcych technologii w slumsach. Szkoda tylko, że ich broń jest pochodzenia biologicznego i nie działa w ludzkich rękach. Mogą być kontrolowane tylko przez same krewetki.
Tymczasem para dorosłych kosmitów i jedno dziecko grzebią w śmietniku. Szukają wraku swojego statku. Znajdując przydatną część, udają się do domu. Tam spuszczają jakiś płyn ze znalezionego przedmiotu. Kosmici są zdenerwowani. Zbierali tę ciecz kropla po kropli przez dwadzieścia lat. Nagle pojawiają się ludzie. Kosmicie i dziecku udaje się uciec. Ich przyjaciel zostaje zatrzymany. Wikus znajduje srebrny pojemnik. Nie wygląda jak broń. Nie spodziewając się jakiejś sztuczki, Wikus bada go dokładnie i nagle... Co to do diaska jest? Wikus nie wie. Wyciera czarny płyn z twarzy i wraca do zatrzymanego. Przerażony kosmita odrzuca mężczyznę. Pułkownik Kubus zestrzeliwuje go za to. Wikus otrzymuje pomoc medyczną i przystępuje do dostarczania zawiadomień. Następna jest chata drugiego kosmity i jego dziecka. Kosmita odmawia podpisania nakazu eksmisji. Sytuacja eskaluje, ale nagle Wikusowi robi się niedobrze. Kosmita zostaje sam. Wikus wraca do miasta. Tam zauważa, że z jego nosa wydobywa się coś czarnego. Ponadto zaczyna tracić paznokcie. W międzyczasie kosmita i jego syn szukają pojemnika z płynem, ale nigdzie go nie ma. Miejscowi Nigeryjczycy wymieniają karmę dla kotów na ogromny egzoszkielet robota. Ich przywódca odprawia rytuały i spożywa mięso kosmitów. Ma nadzieję przejąć kontrolę nad ich sprzętem. Zobaczmy, co dzieje się z Wikusem. Wraca do domu i widzi, że jego krewni urządzili przyjęcie niespodziankę, aby uczcić jego awans. Jednak Wikus nie jest z tego powodu szczęśliwy. Mdleje w momencie krojenia tortu. Czy mogło się to stać z powodu zranionej ręki? Lekarz w szpitalu rozcina bandaże i znajduje obcy pazur zamiast ludzkich palców. Wikus jest zszokowany. Personel M N U zostaje wezwany do szpitala. Zabierają Wikusa do laboratorium. Naukowcy badają jego ramię i znajdują w jego rzeczach pojemnik wypełniony tajemniczą cieczą. Najwyraźniej to właśnie spowodowało mutację. D N A Wikusa uległo zmianie. Jest teraz bliższy krewetce niż człowiekowi. Czy może w takim razie używać broni obcych? Wikus jest zmuszony strzelić z broni kosmitów do celu. Co za niespodzianka! Działa! Następnym celem testu jest żywy kosmita. Wikus odmawia, ale po porażeniu prądem zostaje zmuszony do strzału. Kierownictwo M N U jest zachwycone. Teraz ciało Wikusa kosztuje miliardy dolarów. Jego krew, organy i szpik kostny zostają wykorzystane do eksperymentów. Oczywiście nie będzie miał szans na przeżycie. Wikus błaga o pomoc, ale nikogo to nie obchodzi. Pieniądze są ważniejsze. Żona Wikusa zostaje powiadomiona, że jej mąż jest chory. Nie zostało mu wiele życia, jednak sam Wikus chce przeżyć. Wyrywa się z niewoli i ucieka z laboratorium. Od tej pory jest najbardziej poszukiwaną osobą w M N U. Biedak dzwoni do żony i przyjaciół, ale wszyscy się go boją. Wikus próbuje kupić jedzenie, ale jego twarz jest pokazywana na wszystkich kanałach. Pracownicy M N U stwierdzają, że Wikus jest zarażony zaraźliwą chorobą obcych i należy go jak najszybciej odizolować. Zdesperowany Wikus postanawia uciec do jedynego miejsca, w którym nikt nie będzie go szukał, mianowicie do Dystryktu dziewiątego.
Minęło czterdzieści godzin od ekspozycji. Wikus kupuje karmę dla kotów i zjada ją z przyjemnością. Wypadają mu zęby. Wygląda na to, że mutacja postępuje. Wikus otrzymuje telefon od żony. Uwierzyła w kłamstwa M N U i teraz boi się swojego małżonka. Po rozmowie z nią Wikus staje się tak zdesperowany, że postanawia pozbyć się obcego pazura. Odcina go i zdaje sobie sprawę, że nie jest w stanie zrobić nic więcej. Trwa nalot helikopterów. Wikus włamuje się do domu jednego z kosmitów. To ten sam facet, którego pojemnik ukradł. Kosmita zauważa szponiastą dłoń i orientuje się, co się dzieje. Głupek wszedł w kontakt z płynem, który on i jego przyjaciel zbierali przez dwadzieścia lat. Obcy ukrywa Wikusa przed nalotem, a następnie go przesłuchuje. Wikus wyznaje, że pojemnik został pozostawiony w laboratorium M N U. Okazuje się, że czarna ciecz to biologicznie aktywowany materiał pędny. Zaginiony moduł dowodzenia jest zakopany pod szałasem obcych. Paliwo jest jedynym sposobem na podniesienie modułu w powietrze i zadokowanie go do statku kosmicznego. Obcy wspomina, że na statku matce znajduje się sprzęt medyczny. Może on sprawić, że Wikus znów będzie w stu procentach człowiekiem. Niestety, paliwo zostało utracone. Każdy, kto zakradnie się do laboratorium M N U, zostanie schwytany przez żołnierzy. Teraz obcy nigdy nie wróci do domu, a Wikus nie zostanie wyleczony. Mężczyzna jest zdesperowany. Wkrótce zauważa, że jego ramię i plecy zmieniają się. Coraz bardziej przypomina znienawidzoną krewetkę. Dzwoni telefon, to żona Wikusa. Tęskni za mężem i ma nadzieję, że wszystko wróci do normy. Jednak Wikus cieszy się na próżno. To zainscenizowane połączenie. M N U wykrywa jego lokalizację i wysyła oddziały. W międzyczasie kosmita wyjaśnia swojemu synowi, że ich plan się nie powiódł. Nigdy nie wrócą na swoją ojczystą planetę. Nagle pojawia się Wikus. Wyjaśnia, że okolica, do której mają zostać przeniesieni, to prawdziwy obóz koncentracyjny. Przeprowadzka tam zdecydowanie nie jest dobrym rozwiązaniem. Jedynym rozwiązaniem jest wzajemna pomoc i odzyskanie paliwa. Aby to zrobić, potrzebują broni, a Wikus wie, gdzie ją zdobyć. Mężczyzna udaje się do Obasanjo, nigeryjskiego przywódcy gangu. Chce kupić broń, ale Obasanjo zauważa zmutowane ramię. Wierzy, że zjedzenie ciała Wikusa pozwoli mu korzystać z technologii obcych. Tak jednak nie jest, ale nie da się tego wytłumaczyć ignoranckiemu fanatykowi, który nie ma nic wspólnego z nauką. Wikus zostaje uratowany przez swoje obce D N A. Sięga po broń kosmitów, pokonuje Nigeryjczyków i ucieka. Teraz jest uzbrojony. Żołnierze M N U przygotowują się do schwytania celu, ale są za późno. Cel już do nich przyszedł. Wikus i obcy włamują się do siedziby M N U. Udają się do laboratoriów. Na początku obcy nie zdaje sobie sprawy, co leży na stołach. Później się domyśla. To szczątki jego pobratymców. M N U uważa ich jedynie za obiekty testowe. Wszystkie horrory, których był świadkiem, szokują kosmitę. Wikus znajduje pojemnik z paliwem, ale obcy nie reaguje na jego krzyki i nie chce odejść. Dochodzi do strzelaniny ze strażnikami. Wikus przypomina kosmicie o jego synu, a ten opamiętuje się.
W końcu udaje im się uciec. Pościg jest coraz bliżej. Wikus szykuje się do odlotu i nagle uświadamia sobie straszną rzecz. Obcy nie planuje go wyleczyć, ponieważ ta procedura wymaga również paliwa, którego każda kropla jest niezbędna do lotu na drugą planetę, sprowadzenia pomocy i ewakuacji pozostałych stworzeń. Obcy nie może ich zostawić po tym, co zobaczył w laboratoriach. Lot potrwa trzy lata. Po tym czasie obiecuje wrócić i wyleczyć Wikusa. Jednak mężczyzna nie jest zadowolony z takiego wyniku. Ogłusza kosmitę, zabiera pojemnik i dostaje się do modułu dowodzenia. Tam znajduje dzieciaka przygotowującego maszynę do startu. Ten nie wie, że wojsko już przybyło i schwytało jego ojca. Wikus oszukuje go i zmusza do uniesienia modułu w powietrze. Niestety, nie udaje im się dotrzeć do głównego statku kosmicznego. Wyrzutnia rakiet zestrzeliwuje moduł. Mały kosmita ukrywa się. Wikus zostaje wzięty do niewoli przez pracowników M N U. Mimo to napotykają kolejny problem. Zmutowany człowiek jest teraz bardzo interesujący dla wszystkich, zwłaszcza Obasanjo. Nigeryjczycy przygotowują zasadzkę, łapią Wikusa i przygotowują się do odprawienia rytuału z jego ręką. W międzyczasie młody kosmita zdalnie łączy się ze statkiem kosmicznym. Na początku wydaje się, że nic się nie dzieje, ale potem statek się aktywuje. Statek nie jest jedyną rzeczą, która ożywa. Włącza się również obcy egzoszkielet zakupiony przez Nigeryjczyków. Identyfikuje on Wikusa na podstawie D N A jako kosmitę i chroni go przed wrogami. Żołnierze otaczają budynek, ale teraz Wikus wie, co robić. Wchodzi do egzoszkieletu i przebija się przez ścianę szałasu. Pułkownik Kubus jest zszokowany. Nigdy wcześniej nie widział czegoś takiego. Na początku Wikus ucieka, ale potem decyduje się, że nie może porzucić swojego obcego partnera. Wraca i próbuje uratować krewetkę przed żołnierzami. Kosmita zostaje uratowany. Wikus obiecuje zabrać go do syna. Prawie docierają do modułu dowodzenia, ale wtedy snajperzy trafiają w egzoszkielet. Wikus również zostaje ranny. Jednak już go to nie obchodzi. Rozkazuje kosmicie zabrać syna i odlecieć do domu. Ten obiecuje wrócić po mężczyznę za trzy lata. Jednak ta obietnica jest bezwartościowa. Wygląda na to, że Wikus nie ma szans na przeżycie kolejnych trzech minut. Rzuca się na żołnierzy, by odwrócić ich uwagę. Kosmicie i jego synowi udaje się wystartować i pomyślnie zadokować do statku kosmicznego. Pułkownik próbuje ich zestrzelić, ale Wikus przechwytuje pocisk. Na tym jego szczęście się kończy. Egzoszkielet zostaje potrącony przez samochód, przez co mechanizm się wyłącza. Wikus pozostaje bez ochrony. Pułkownik Kubus zamierza go zlikwidować. Okazuje się, że Wikus zmutował jeszcze bardziej. Inni kosmici biorą go za jednego ze swoich. Wydostają się ze slumsów i atakują pułkownika. Szczęśliwy kosmita aktywuje statek i odlatuje po pomoc. Wikus to widzi i jest szczęśliwy. Cały świat obserwuje gigantyczny statek kosmiczny opuszczający Ziemię.
Materiał archiwalny pokazuje nam, co stało się później. Dystrykt dziewiąty został zburzony. Kosmici zostali przymusowo przeniesieni do nowego getta. Oni i ludzie nadal się nienawidzą. Wikus nigdy nie został odnaleziony. Niektórzy uważają, że został schwytany przez M N U, inni, że jest przetrzymywany przez rząd. Jednak jego żona jest przekonana, że Wikus żyje. Przy drzwiach znalazła metalową różę. Jej mąż cały czas dawał jej ręcznie robione prezenty. Ostatnie nagranie pokazuje nam kosmitę robiącego kolejną różę. Wygląda na to, że to Wikus. Jego mutacja jest kompletna.